Ma sprawy.
Ale będziesz miał 30 minut na opowiedzenie, jak było i jak jest obecnie. Proszę powiedz, czy zgadzasz się na nagrywanie i żebyśmy umieścili zapis foniczny twojej spikerki na kanale YouTube w sieci Trzeźwości.
Oczywiście zgadzam.
Zatem oddaję ci głos, a my zamieniamy się w słuch.
Więc tak, jeszcze raz. Mam na imię Konrad, jestem alkoholikiem. Powiem troszeczkę tutaj coś na temat tego kroku trzeciego, ponieważ tak obrałem taki też kierunek. Więc pozwolę sobie przeczytać stronę 60 do 63 z naszej Wielkiej Księgi. Tak, zyskawszy owo przekonanie, znalazłem się na etapie trzeciego kroku, to znaczy postanowiłem powierzyć moją wolę i moje życie opiece Boga, tak jak go rozumiem. Co dokładnie przez to pojmuję i co dokładnie robię. Po pierwsze, muszę dojść do przekonania, że są małe szanse na to, by życie oparte na samowoli było udane. Jeśli będę się nią kierować, to prawie zawsze będę skonfliktowany z czymś lub z kimś, nawet jeśli moje motywy będą szlachetne. Większość ludzi próbuje żyć na zasadzie samonapędu. Ja, jako aktor, który usiłuje zainscenizować całe przedstawienie na swój sposób, zarówno światła, balet, scenografię, jak i resztę artystów. Gdyby tylko owe wysiłki przełożyły się na rzeczywisty efekt, gdyby tylko inni aktorzy zechcieli postępować według jego życzeń, a dokładnie moich. Widowisko byłoby wspaniałe. No i właśnie, ta moja samowola w życiu wręcz tętniała, wręcz jej było pełno i zawsze gdzieś nią się kierowałem, zawsze narzekałem, że tata jest nie taki, moje życie jest nie takie i nigdy nie było to moją winą, nie? Jakby zawsze kierowałem się tym, że coś jest tylko dlatego, że to ktoś coś zrąbał, a nie ja. Dlaczego tak się działo? Bo jestem alkoholikiem i bardzo ciężko mi się było w tamtym momencie przyznawać do jakichkolwiek błędów. I właśnie ten krok tutaj mi też pozwolił na to, żebym ja te błędy zaczął dostrzegać, a przede wszystkim zaczął dostrzegać tą samowolę, nie? I pozwala mi też ujrzeć tą siłę większą, że jakby to nie ja muszę już być tym scenografem, nie muszę już być tym reżyserem, który sobie po prostu gdzieś tam stawia ludziki na odpowiednim miejscu, dokleja łatkę i wszystkich zostawia, nie?
Więc przeczytam dalej. Wszyscy łącznie ze mną są tak samo, przepraszam, wszyscy łącznie ze mną są samym byliby zadowoleni, życie byłoby cudowne. Próbując tak wszystko rozplanować, ja jako aktor mogę być czasami nawet całkiem szlachetny, mogę być uprzejmy, troskliwy, cierpliwy i szczodry, a nawet skromny i skłonny do poświęceń. Z drugiej strony mogę być złośliwy, egoistyczny, samolubny, nieuczciwy. Ale jak to bywa w przypadku większości ludzi, najprawdopodobniej będę miał różne cechy. I ten krok trzeci też pokazał mi te moje zachowania, a dokładnie właśnie te cechy i moje wady charakteru tak naprawdę, które zaczęły już przy tym trzecim kroku po przeczytaniu właśnie tego fragmentu wychodzić. Ale też dowiedziałem się, że właśnie te wady charakteru, ten egoizm, ta złośliwość, nieuczciwość i na przykład mściwość, która mnie też dotyczy, wywodzą się właśnie z moich tych zalet, tak? Gdzie ja ich nie umiałem dostrzec, nie? Ostatnio rozmawiałem z przyjacielem i ten przyjaciel mówi do mnie, no, tak mówisz o tych wadach, a powiedz mi o swoich zaletach, a ja ząg. Mówię, nie wiem, o co chodzi. No i w tym momencie, w tym miejscu, w którym stoję, umiem je zauważać w tych niektórych momentach. I tak, na przykład to, że teraz mam pierwszą spikerkę i gdzieś tam odczuwam lekki stres, oczywiście, nie? Ale gdzieś tam czuję, że to wszystko jest po coś i nie robię już tak tego typowo dla siebie, nie? Gdzieś tam ten stres to jest normalne, ja jestem człowiekiem i właśnie wcześniej ja musiałbym się napić, po prostu musiałbym się napić, żeby w ogóle cokolwiek do ludzi powiedzieć, nie? Teraz mogę mówić do was, do przyjaciół i jest świetnie, nie? I jestem z tego bardzo wdzięczny, za to bardzo wdzięczny. Te wdzięczności też są w różnych innych etapach, ale to nie o tym. I jak mówię, no gdzieś tam to życie się diametralnie zmieniło, nie? Ale też powiem troszeczkę też o tym swoim dnie, bo jakby moja historia z piciem no rozpoczęła się, jak byłem dosyć młodą osobą, miałem w sumie 12-13 lat, gdzieś tam ogólnie alkoholikiem. W tamtym momencie nie czułem się od urodzenia, teraz mogę powiedzieć, że czuję się alkoholikiem od urodzenia i podejmowałem wiele takich decyzji, które można powiedzieć właśnie świadczyły już o tej chorobie od dawna, nie? No, gdzieś tam spotkały mnie różne konsekwencje mojego picia, jakieś zatrzymania przez policję, trzykrotnie więzienie, jakieś próby samobójcze.
I to właśnie było tak naprawdę wszystko spowodowane po pierwsze moim alkoholizmem, a po drugie szalejącą wręcz samowolą. Umiałem okłamać wszystkich i wszystko, po prostu przede wszystkim siebie i zakładać sobie maskę, że jest okej, nie? Że ja sobie z tym wszystkim radzę, nie? I tak. Pierwszy raz poszedłem na meeting ze szwagrem, do tej pory jestem mu za to bardzo wdzięczny, bo to on zasiał ziarenko tutaj wspólnoty jakby i mojego zdrowienia, dzięki czemu teraz mogę żyć i właśnie mówić o tym wszystkim, bo prawdopodobnie jakbym nie dostał tego jednak ziarenka, to mógłbym po prostu, jak to mówią, zdechnąć na alkoholizm. Podkreślę to tak mocno, no bo niestety na alkoholizm się nie umiera, na alkoholizm się zdycha, takie jest moje przekonanie, to jest śmierć w męczarniach. No i właśnie, co teraz widzę w tym swoim życiu? Wiele pięknych spraw, bo kwestia na przykład tego, że jak wyszedłem w październiku teraz z więzienia i w więzieniu już przerabiałem, zacząłem robić program ze sponsorem, to nie dokończyłem go, bo zostałem przewieziony na inną jakby jednostkę, ale to nie chodzi o to. Gdy wyszedłem, to po prostu już moje podejście od razu do ojca było tak czy siak nastawione anty, ponieważ też jest alkoholikiem i też spożywa ten alkohol, to po prostu mnie to drażniło. Nie umiałem w jego obecności być normalny. Ciągle szukałem właśnie czegoś, nie? Czegoś, co mi w nim przeszkadza. No i to jest właśnie, tu się kłaniał wtedy ten krok trzeci, nie? Jakby mi ten aktor pozwolił te sznureczki z tymi sznurkami szarpać, to ja bym mu normalnie ułożył życie, nie? Gdzie ja sam rozwalone życie miałem na miazgę, bo tak to wyglądało. Wyszedłem z więzienia, dobrze sobie jeszcze nie radziłem i nawet nie miałem dobrze gdzie zamieszkać, a ten człowiek przyjął mnie pod swój dach, pomimo tego, że nie musiał, bo to, że jest moim ojcem, to wcale nie obliguje go do tego, że ma się mną teraz opiekować, ponieważ jestem dorosły, mam 25 lat i powinienem sobie radzić sam, nie? I właśnie gdy wyszedłem, od razu zacząłem pracę na programie praktycznie. Bynajmniej chyba tydzień czy dwa po prostu po wyjściu musiałem troszeczkę odtajeć od tego wszystkiego, tak, ale nie zapiłem, nie? Gdzieś tam tej trzeźwości już mam 2 lata, z której się też bardzo cieszę. I nie umiałem z tym ojcem rozmawiać normalnie, nie? W ogóle każdy temat Ojca, no czułem po prostu, jak mi się serce z jednej strony kraja, a z drugiej nie umiałem po prostu sobie poradzić z nienawiścią do niego poprzez jego czyny, które robił, no które były u mnie w domu, nie? Jakaś tam przemoc i inne rzeczy. No i właśnie, a teraz jak zaczyna nawet po pijaku mówić różne rzeczy, nie? Przychodzi do mnie ten trzeci krok, oddaje się i przychodzi mi taka intuicyjna myśl, że ten człowiek, on próbuje być moim ojcem, nie? Że ten człowiek jest tak samo chory jak ja. I mam zupełnie inne spojrzenie na to, jak to wygląda teraz, a jak wyglądało to jeszcze tak naprawdę miesiąc, 2 miesiące temu. Gdzie w niektórych momentach ja miałbym ochotę nawet po prostu ojca zakleić mu twarz, żeby nie mówił, to teraz nawet jak krzyczy, nawet jak gdzieś tam coś próbuje wyrazić, to widzę zupełnie inne sprawy. Tak, ja nie mówię, że ja jestem teraz święty i czasami się nie zdenerwuję, gdzieś tam nie przejdzie mi myśl, że jest po prostu taki czy inny, ale to kwestia jest tego, że właśnie w takich momentach dopada mnie ta samowola, nie? Że ja już jestem na emocjach i oczywiście ja nie poszukam, co jest złego we mnie, nie? Tylko czy coś się stało w tym, nie? Tylko zaczynam szukać od razu negatywów w tym drugim człowieku, nie? Czy to w pracy, czy właśnie u ojca. I właśnie tu jest ten mój problem. Ten alkoholizm sprawia, że on mówi do mnie moim własnym głosem, nie? On mi powie wszystko, co ja chcę, tylko żebym ja w to uwierzył, nie? I czasami tak, jeszcze w to czasami gdzieś tam się na tym przyłapę, no i jak się przyłapę, no to oczywiście 2 dni mam z życia wyjęte, bo nie wiem, co ja mam z tym zrobić. Pomimo tego, że działam, coś robię, robię telefony, wypełniam sugestie, chodzę na meetingi, to po prostu dopóki ja sam nie będę chciał odpuścić, to za żadne skarby nie przyjdzie to do mnie, nie? I to miałem już raz taką sytuację w domu, że właśnie gdzieś tam poruszył temat mojej mamy świętej pamięci i za którą byłem bardzo i właśnie gdzieś tam poszły jakieś wyzwiska. Ja po prostu czułem, Jakby mnie kleszcz od środka wypijał, nie? Przez 2 dni. Nie umiałem mu tego przebaczyć i w końcu poszedłem na meeting, otworzyłem się do przyjaciela, mówię mu o tym i on mówi tak, słuchaj, mówi, spróbuj zrobić coś dla niego, jakieś kanapki czy coś, nie? No w tamtym momencie wydawało mi się to super, nie? Mówię, kurde, elegancko. Mówię, no już od razu zadośćuczynię i będzie po kłopocie i będzie mi dobrze. Tylko właśnie, to będzie mi dobrze, nie jemu, bo ja nie siedzę w jego głowie i właśnie o to chodzi, żebym ja przestał robić wszystko, żeby mi było cały czas tylko i wyłącznie dobrze, nie? Żebym ja się nauczył z tym żyć, że czasami jest źle, nie? I nie musiał chodzić po małpkę do sklepu czy po jakieś inne rzeczy i mógł normalnie te rzeczy przeżywać. I pomimo tego, że czasami jest mi źle, to nie chodzi o to, żebym ja zaczął stwarzać pozory, nie? I nie stwarzam, staram się ich nie stwarzać, nie? Pomimo tego, że czasami tak, gdzieś tam właśnie chciałbym tą maskę założyć, żeby mi było wygodniej, to staram się właśnie wracać i zatrzymywać w tamtym momencie, nie? Stosować nasz program i po prostu gdzieś tam działać, tak? Bo jak tego działania u mnie nie ma, no to wtedy ta maska wchodzi mi na twarz i staram się gdzieś tam schować, okryć kocykiem i wtedy przychodzi do mnie samo życie, nie? Które nie jest wtedy zbyt miłe. I dokładnie samo życie, które nie jest zbyt miłe, bo ja tak na to patrzę, nie? Bo życie jest piękne właśnie i dzięki programowi teraz to widzę, nie? Bo wcześniej absolutnie. Przeczytam jeszcze jedną część tutaj ze strony 61. Co się zwykle dzieje? Przedstawienie niezbyt się udaje, więc ja jako aktor zaczynam uważać, że życie nie traktuje mnie tak, jak należy. Postanawiam więc mocniej się postarać. Przy kolejnej okazji staję się jeszcze bardziej wymagający albo uprzejmy, zależnie od potrzeb, ale ów spektakl nadal mi nie odpowiada. Przyznaję się, że być może jest w tym trochę mojej winy. Jestem jednocześnie przekonany, że inni ludzie są bardziej winni. Wpadam w złość, oburzam się, użalam nad sobą. Jaki jest mój podstawowy problem? Czy ja jako człowiek nie jestem w rzeczywistości egoistą, nawet wtedy, gdy staram się być miły dla innych? Czy nie jestem ofiarą złudzenia, że mógłbym osiągnąć zadowolenie i szczęście?
Gdybym tylko potrafił właściwie pokierować swoim otoczeniem. Czy dla reszty obsady nie jest oczywiste, że właśnie o to mi chodzi i czy moje działania nie wywołają u innych prób odwetu, połączonych chęci wyrwania z przedstawienia tyle, ile się da, tylko dla siebie. Czy nie jestem zatem nawet w swoich najlepszych chwilach raczej sprawcą zamieszania niż twórcą harmonii, nie? No i właśnie z tą też tak harmonią troszeczkę tak też powiem, bo właśnie teraz tą harmonię czasami gdzieś tam mi się udaje. To nie jest tak, że teraz jest to cały czas, nie? Ale umiem ją czasami stworzyć, że ta harmonia trwa i w domu, i w relacjach między ludźmi moich, więc jakby i w pracy jakoś przestaję widzieć, że wszyscy kłamią, że jakby no to wszystko jest inne, nie? Tylko jak nie ma tego mnie, tego egoisty, tego właśnie samoluba i wszystkiego po kolei, czyli mojej choroby. Ja, aktor, jestem skupiony na sobie, egocentryczny, jak to obecnie ludzie lubią określać, przypomina emerytowanego biznesmena, który zimą wygrzewa się na słońcu Florydy, narzekając na upadek ducha narodowego, duchownego, który ubolewa nad grzechami XX wieku, polityków, reformatorów, którzy są pewni, że świat byłby utopią, gdyby reszta ludzi dobrze postąpiła. Kryminalistę wyłamywacza, który myśli, że społeczeństwo go skrzywdziło, i alkoholika, który stracił wszystko i siedzi w więzieniu. Jakkolwiek bym w tym miejscu nie protestował, to czyż większość z nas nie koncentruje się właśnie na sobie, nie użala się nad sobą i na swoich urazach. I właśnie tu po to myślę, że mam program, żeby w takich momentach, gdzie mnie łapią nawet takie dla mnie w tym momencie drobne tematy, jak jakaś polityka, bo wiem, że to na przykład mi nie służy, czy właśnie jakieś inne tematy, po prostu jakby nie obchodzą mnie, nie wchodzę w to, na pewno nie wchodzę w to też emocjonalnie. To właśnie mam dzięki programowi, bo wcześniej nie potrafiłem. Zawsze wchodziłem w to z emocjami, później te emocje wylewałem na bliskich i ta samowola tętniła w moim życiu właśnie, bo ci ludzie przecież nie żyją tak, jak ja chcę, bo ja bym naprawił cały świat, tylko właśnie. A kim ja wtedy byłem? Byłem zwykłym złodziejem, kryminalistą i dealerem, nie?
Właśnie wtedy tak moje życie wyglądało, nie? Teraz nie mam zbyt wiele, ale mam właśnie program, gdzie to jest bardzo dla mnie dużo, nie? Mam bliskich, którzy mnie kochają, którzy mnie wspierają na każdym kroku. I właśnie, no i chyba tak naprawdę mam wszystko, co mi teraz tak naprawdę potrzeba do tego, żebym ja mógł faktycznie przez to życie przejść szczęśliwie. Zbliża się tak 20 minut. Ja bym może puścił troszeczkę Erwina.
Nie, ty masz całe.
A, okej, dobra. To bo w sumie mija 20 minut wypowiedzi, a ja tak za bardzo już nie wiem, co tutaj mam powiedzieć, więc jakby co, to śmiało mogę odpowiadać na pytania.
Zatem dziękuję Ci, Konrad, za Twoje doświadczenie. I no cóż, wyłączmy nagrywanie, bo nie mogę się skupić teraz jakoś. I
<laughs>
nie wiem, proszę, wyłączcie nagrywanie. W każdym razie.